Już przybijał gwóźdź do trumny. Już wieko na kryptę nasadzał. Lecz zbyt mało trucizny wsypał wcześniej. Otworzyłam oczy. Zbiegł przerażony. Ostatnim życzeniem królowej jest godnie pożegnać się z narodem. Skoro tu jesteście, znaczy, że i naród chce godnie pożegnać swoją królową, to dobrze. Ta jednomyślność sprawia, że mam dla was coś szczególnego. Jakby testament. Królowa bowiem <clears throat> umiera tu, ale dramat rozgrywa się tam.
Dość! Dość! Zabij te psy! Utop najlepiej! To wszystko po to, żeby mnie przerazić, żebym stracił mój królewski rozum. Utopcie te psy! O. Utopił. Utopił moje psy. Moje ulubione psy. Wasza królewska mość nie powinien pogrążać się w rozpaczy z powodu psów. Królowa umiera. Moje psy! Kiedy? Nic nie jest w stanie przyspieszyć ani opóźnić godziny, która tylko Bogu jest wiadoma. Ale może by tak zaczęli już bić w dzwony. Czuję, że to moje ostatnie minuty. Żadnych dzwonów! Utopić dzwonników! Tyle ceremonii, żeby umrzeć! Bez dzwonów też umrzemy! Uwolnijcie mnie od tej groteskowej agonii! Gdzie moi aktorzy? Gdzie moi aktorzy? Król winien wiedzieć, jak w trakcie spektaklu swego szlachetnego żywota narzucać wrażenie, że ma, och, czułe serce. No tak. <laughs> Twoi uczeni próbowali przywrócić mi oddech. Bezskutecznie. Wiem.
Oj, oj, król jest smutny. Z tego co widzę, król ma zmartwienie. Gdy cię zobaczę smutną i woskową pośród parady chorągwi, będę szlochał. A jak ty byś płakała nade mną, co? Gdyby śmierć pomyliła drzwi do naszych pokoi?
No, lata z tobą nauczyły mnie teatru.
Błaźnie! Błaźnie! Chodźże no tu, czy cię psy moje pożarły? Spójrz tylko, jak król twój płacze.
Psy szczerzyły kły na powitanie śmierci. Rozumiem mowę królów i psów, lecz <laughs> te drugie wzruszają mnie bardziej. Psy cierpiały.
Ja też cierpię.
Nie jak pies.
Wiem. Ja cierpię według protokołu. Och, tak. Ale jeżeli podczas pogrzebu zdołasz mnie rozśmieszyć, cały świat będzie mówił o wielkodusznej boleści króla. No, rozśmiesz mnie, rozśmiesz. Słabe to. O! Ty płakałeś? Z powodu psów. Uważasz, że robisz to lepiej niż król?
Chciałem tylko pokazać, jak łatwo jest wprowadzać w błąd.
<laughs> No śmiej się, śmiej. No śmiej się tym swoim flamandzkim śmiechem, w którym słychać zgrzytanie zębów. No głośniej. Głośniej. Niech słyszą w całym pałacu. Dość! Też chciałbym się zachowywać jak ty, to znaczy ostatni bydlak.
Odłóż, królu, protokół.
Na nic bardziej zmyślnego cię nie stać, co? Już cały miesiąc jak gryziesz się, nie śpisz po nocach. Ja tu czekam, aż śmierć sobie pójdzie z nią lub bez, a ty nie masz dla mnie ani jednego zabawnego słowa, ani jednej krotochwili. Sam ocet w tobie.
No. Depcze, panie, twój cień.
Coś powiedział? Bądź sobą. Krnąbrny, mściwy, kipiący gadatliwością. Kochałem cię za wszystko, co złe i tak doskonałe w tobie. Przecież masz diabła w sobie. No, wymyśl wreszcie jakąś grę.
Wasza królewska mość, litości, niech mi wasza królewska mość pozwoli odejść na moje poddasze. Tak mi trzeba snu.
<laughs> A król ma zostać sam? Król ma zostać sam?
O, całe życie zabawiałem waszą królewską mość. Nie mam już sił, nie mam już sił litości. Ty.
A co to dla ciebie takiego, że ją śmierć drąży, co? A pomyślałby kto, że to twoja żona albo córka odchodzi. A?
Znam jedną grę. To taka farsa.
Opowiem. Ostatnia. Ciekawe, co wymyśli. No, w moim kraju w porze zapustów wybierają jednego prostaczka. Aha. I stroją w koronę. Tłum wiwatuje, fetuje, pije, klęka, składa pokłony. Prostaczek pije. A kiedy pijany gotów jest już uwierzyć w swoje przeznaczenie, zrywa mu się koronę. Tak jak ja to teraz czynię. O! O! Rozumiesz, królu, moją grę? Śmiej się tym swoim śmiechem, który tak lubisz. Śmiej się tym śmiechem, którym śmieją się w twoich kazamatach. <laughs> Udała ci się, kroto, chwila. Niezła farsa, jak dobrze grałeś. <laughs> Jak dwuznaczna była twoja farsa, <laughs> ale nie wygrałeś jej do końca. Znam się na sztuce komediantów. Powinieneś dograć ją do końca. Bawmy się dalej, bawmy! <laughs> Farsa trwa! No, nakładaj koronę, nakładaj koronę! A ja nałożę twoją czapkę! <laughs> No teraz jestem tobą. Królowa umiera, ojej, jej, jej. Nie będzie ta, to będzie następna.
Ani by kto pomyślał, jaka to dla mnie przyjemność. No, miło mi to słyszeć. No. Jestem krnąbrny, kipiący gadatliwością, mściwy, dwulicowy jak kobieta i właśnie ta kobieta, królowa, wystarczyło jedno spojrzenie, a przejrzała całą moją marność i skazała mnie na swoją pogardę. A starałem się przypodobać jej na tyle różnych sposobów. Nie no, nie. No błazen z tego mojego męża. Tańczę, tańczę dla śmierci. Tańczę na swoje wyzwolenie, na to, żeby zapadła się w nicość ta woskowa, wypchana wonnościami kukła. No, szybciej! Niech ją już włożą do tej krypty, przybiją wieko gwoździami. Szybciej! Szybciej! Nie boję się jej widma! No. Jak ci się podoba, wasza królewska mość, mój monolog? Bluźnierco. Ta, która umiera, jest święta, czysta. Umiera z powodu mroków tego pałacu, gdzie sale tańców kryją zapadnie i narzędzia tortur. Umiera obca w swoim domu. Umiera otruta. Znam twoje sztuczki i inne grzechy, które teologa przyprawiają o bladość. Och, wasza królewska mość, nie pogrążaj mnie tak, jak to ja, który znajduję się na marginesie ludzkości, mogę czy mam wiedzieć, co to jest miłość czy cierpienie innych. Ale dla ciebie, z tego co pamiętam, to królowa miała inne spojrzenia niż te lodowate dla mnie.
Wilgotne oczy wdzięcznej suki. O, tak, wilgotne oczy wdzięcznej suki to ty trafiłeś do jej duszy i posiadłeś jej ciało. Ta korona jakaś ciasna ciąży mi, słabo mi, słabo, słabo, słabo. O. Pamiętam, pamiętam. To były kochania. Skradałeś się krętymi korytarzami mego pałacu. Była burza, noc pełna mdłych woni i much. Skradałeś się i doszedłeś aż do progu mej sypialni, ale on skradał się za tobą. Przekroczyłeś po cichu próg mojej i jego sypialni. I on też przekroczył ten próg. Cicho wkradłeś się na nasze łoże, pod pierzynę, gdzie leżałam, a on został w progu i patrzył, o czym ty nie wiedziałeś. Królowie rzadko kochają, ale chcą znać kochanków królowej. I teraz królowa umiera od tego kochania, od tej nieobyczajnej miłości. Umiera otruta w tym zamku. Zakazane jest kochać.
Dość! Dość! Powiedziałem dość! Koniec tej farsy! Wystarczy! Oddaj koronę! Korona moja. <laughs> Jak to? Twoja korona? Oddaj koronę! Korona moja, bo ze mną miłość królowej. <laughs> Zostaw miłość, ale koronę oddaj! Nie, nie, nie. Tak! Tak, tak, tak! Oddawaj, dawaj! Słyszę, słyszę, dzwony chyba biją, królowa umiera. Niech ją diabli porwą! Niech ją niebo przygarnie, a ciebie wraz z nią! Oddawaj koronę! O, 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 o. Zabiłem błazna! Zabiłem błazna, mojego błazna! Nie no, nie, nie, nie. Królowa jest do znalezienia, ale błazen... Błazen. W śmierć, jak w sen, odejść pragnę. Znużony tym wszystkim. Tym, jak rzadko zasługę nagradza zapłata. Jak miernota się stroi i raduje zyskiem.
Jak czystą ufność krzywdzi wiarołomstwo świata, znużona. Odejść pragnę, lecz chęć w sobie dławię, jeśli umrę, sam na sam ze światem ciebie zostawię. Jak hańba, błysk honoru rychło brudem maże, jak żądza na złą drogę dziewiczość sprowadza, jak zacność bezskutecznie odpiera potwarze. Jak moc pospólną trwoni nieudolna władza, jak sztuce zatykają usta jej wrogowie, jak prostą prawdomówność głupotą się zowie. Jak dobro złu na sługę najwyżej się nada. Znużona, odejść pragnę, lecz chęć w sobie dławię, jeśli umrę, sam na sam ze światem cię zostawię.